Traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy. Traktat został podpisany w dniu siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a jednocześnie to spotkanie to okazja do dyskusji o, jak słyszymy od wiceszefa M S Z-u, blaskach i cieniach traktatu polsko-niemieckiego, z drugiej także okazją do poruszenia innego tematu, czyli jasnego przekazania sygnału podtrzymania naszego polskiego stanowiska w sprawie gazociągu Nord Stream dwa, podkreślał wiceszef M S Z Szymon Szynkowski vel Sęk.
Ach zu, ja naturlisz. Andrzej Duda A pandemia ma wolne. Czekamy na Deltę.
To spotkanie związane z rocznicą, ale także sprawy bieżące, jak widzimy, będą poruszane. Tutaj, mam nadzieję, jestem przekonany, będzie przestrzeń do dyskusji, mówił wiceszef naszej dyplomacji. Jak zaznaczył, spotkanie będzie też okazją do dyskusji i do kolejnego przekazania stanowiska Polski w sprawie Nord Stream dwa i w tym kontekście
Sparafowanym, sparafowanym siedem miesięcy wcześniej traktatem o granicy na Odrze i Nysie otworzył on nowy rozdział w polsko-niemieckich relacjach. Po tym oficjalnym powitaniu, które w tej chwili obserwujemy, prezydenci Polski i Niemiec będą rozmawiać już w cztery oczy, a kwestia realizacji tego traktatu będzie
Urzekający zapach wody różanej w nowym...
na dziedzińcu Pałacu Prezydenckiego w Warszawie.
Końca nie widać.
Zdecydować odejść od jego podstawowej roli jako dysruptora, jako
A COVID od nietoperza, tak? Z Chin.
I U S A. Czy mógłbym też poruszyć kwestię pańskiego opisu tego, jak dał pan listę krytycznej infrastruktury w U S A? Czy jest to powiedział pan, to jest jaka będzie kara dla tych krytycznej infrastruktury?
dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Dwa serca i napis Love Dzidzia. Tak tylko przypominam.
Ja mam drugie pytanie najpierw. Powiedziałem mu, że mamy znaczące zdolności cyber. On o tym wie. Nie wie dokładnie jak.
Cyber.
Nie zachwyca. Co powiesz na to?
Wtedy uderzyłem go w głowę kilka razy i zepchnąłem z nabrzeża.
Z guaraną. Kakao.
Matce, co znalazła w internecie. Osiemnastolatka ma nadzieję, że Grażyna w końcu
Nadzieja to matka głupich.
W nich radość. Mówię szczerze. Czekolady.
Okulary przeciwsłoneczne, krem z filtrem i dużo wody, głównie osoby starsze i dzieci. Przynajmniej.
To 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 czwarta fala, później piąta, akcja szczepienia. <laughs> I to ja jestem pierdolnięty. Cyber. Cyberpunk. Dobra gra.